Gdy wieczorem sobie pójdę nad jeziora brzeg, niebo błyska gwiazdami, księżyc też tam jest. Słucham wtedy szumu wiatru, pojękiwań drzew i tak sobie rozmyślam, przestrzeni czuję zew. Chciałbym pokład piejny pod nogami mieć, żaglem chwycić wiatr, poczuć w ręku ster, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer.
Na razie, na razie mniej więcej tak. Tutaj. Tak, tutaj. Bardziej w prawo ciągnij.
Jednak to jest tylko mrzonka, lotna tak jak wiatr, może kiedyś się spełni.
W prawą burtę. W prawą, nie, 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 nie na pół wiatru.
Hen za parę lat, teraz jeżdżę na Mazury, które znam na wskroś.
Dobrze. Daj.
Chyba kocham te jeziora, ciągnie mnie tam coś.
Bardziej w lewo, bo pod wiatrem będzie.
Chciałbym pokład piejny pod nogami mieć, żaglem chwycić wiatr, poczuć w ręku ster, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer.
Prawa, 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 w lewo. Dobrze.
Lecz za kilka lat na pewno, powtarzam sobie to, gdy nabiorę doświadczenia, sprzedam łajbę swą, namówię kilku dobrych kumpli na przygodę tą. Popłyniemy na żaglowcu poprzez morską toń. Chciałbym pokład piejny pod nogami mieć, żaglem chwycić wiatr, poczuć w ręku ster, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer.
Tak.
Chciałbym pokład piejny pod nogami mieć, żaglem chwycić wiatr, poczuć w ręku ster, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer, popłynąć poza horyzont, łódka z gwiazd sieć, popłynąć poza horyzont, pośród wodnych sfer.